Cześć, tu Tatiana. <laughs> Witam Cię w przestrzeni Menadżerki z sercem. Jeśli słuchałaś moich wcześniejszych odcinków, to wiesz, że przez wiele lat prowadziłam podcast Menadżer z sercem, ale dziś zaczynam coś nowego. I nie zaczynam od zera, tylko z zupełnie innego miejsca. Z miejsca większej świadomości, spokoju i kobiecej mocy. Bo przez te wszystkie lata zrozumiałam jedno. Można być skuteczną, można być ambitną, można być odpowiedzialną, ale jednocześnie można być w tym wszystkim łagodną. I że właśnie w tej łagodności jest największa moc. I tak jak mówi David Hawkins, warto zwrócić uwagę, siła czy moc. Ja zdecydowanie mówię o mocy. I jeśli nie wiesz, co to mapa poziomów świadomości Hawkinsa, to w jednym z kolejnych odcinków na pewno będę mówiła o niej szerzej i więcej. Bo myślę sobie, że to absolutna podstawa, kiedy w ogóle mówimy o podnoszeniu swojej samoświadomości. Cześć, tu Tatiana Galińska. Witaj w podcaście Menedżerka z sercem, o kobiecym przywództwie, które łączy głowę z sercem. Przez lata myślałam, że w pracy nie ma miejsca na emocje, że żeby być skuteczną, trzeba być twardą. Ale potem odkryłam, że to właśnie emocje są moją największą mocą. Witam Cię więc w podcaście o odwadze, która jest czuła, o sile, która nie musi krzyczeć i o tym, że można prowadzić ludzi, nie gubiąc siebie. Posłuchaj. Przypomniało mi się, że jak kilka lat temu prowadziłam warsztaty Menadżer Sercem, to były czasy, kiedy spotykałam się tam i z mężczyznami, i z kobietami, którzy mieli już dość takiego twardego zarządzania i czuli, że chcą wprowadzać do biznesu trochę takiego, wiecie, ludzkiego zarządzania, trochę człowieczeństwa. I wtedy zaczęło się coś pięknego dziać, dlatego że z każdą kolejną edycją moich warsztatów, tych takich online'owych warsztatów Menadżer Sercem, e, przychodziło na te warsztaty coraz więcej kobiet. Mężczyźni stanowili tam naprawdę z czasem garstkę. I kobiety na tych warsztatach mówiły: Tatiana, ja już nie chcę być ciągle silna. Wiesz, ja już naprawdę mam dosyć wszystkiego, mam dosyć dźwigania, robienia za innych. Ja chcę być skuteczna, ale po swojemu. Ja już chyba chcę po prostu przestać ratować cały świat i już nie lecieć na tej misji. I wtedy zrozumiałam, że ten podcast też musi się zmienić, bo świat kobiet w biznesie potrzebuje zupełnie innego języka. Mniej o wynikach, a więcej o wartościach. Mniej o strategii, a więcej o sercu. Po prostu świat kobiet jest inny. I tak właśnie narodziła się Menadżerka z sercem. Nie jako rebranding mojego dawnego podcastu, ale jako kolejny krok tej samej drogi. Drogi kobiety. Podróży bohaterki.
Bo przecież menadżerka sercem to nie jest tylko rola w pracy. To jest sposób bycia. Bo kobieta, która nie oddziela swojej siły od wrażliwości, będzie się w pewnym momencie bardzo męczyć. Trzeba wiedzieć, że możemy być w swojej mocy i jednocześnie możemy być wrażliwe. Menadżerka sercem to jest kobieta, która nie musi już udowadniać, żeby zasługiwać. To jest kobieta, która ufa sobie, nawet wtedy, kiedy świat w nią wątpi i o to tutaj chodzi. Więc możemy powiedzieć, że menadżerka sercem to jest kobieta, która jako pierwszym kroku zarządza własnymi emocjami. To jest też kobieta, która już nie działa z ran odrzucenia, ona je rozumie. Ona dzięki tej całej wiedzy psychobiologicznej i biologicznej może popatrzeć na innych też z tej perspektywy i w modelu, którym zarządza, może tam zobaczyć przede wszystkim człowieka. I to nie znaczy, że menadżerka sercem to jest ta, która jest terapeutką we własnym zespole. Nie, to nie jest o tym. To jest kobieta, która jest empatyczna, a pamiętajmy, że empatia, uwaga, to nie jest, empatia nie jest o rozwiązywaniu czyichś problemów. Empatia jest o współtowarzyszeniu w tej podróży. Ale jak lecimy na misji ratowania, to często to mylimy. Warto mieć to na uwadze. To, co chcę Ci powiedzieć jeszcze w tym odcinku, otwierającym całą tą serię, to zobacz, przez wiele lat uczono nas, pewnie i ciebie i mnie podobnie, że żeby coś osiągnąć, musisz być twarda, konkretna, skuteczna, dostępna dwadzieścia cztery na siedem. No, <laughs> tylko że w tym wszystkim często gubiłyśmy siebie. Znacie to uczucie? Kobiety dzisiaj w bardzo dużym stopniu mówią, nie mam czasu. Na wszystko, co byśmy zaproponowały, nie mam czasu. Znowu nie zdążyłam, nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu. No i bardzo często wchodzą w ten tryb, że robię, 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 działam, działam, no tylko że w środku mam pustkę. I powiem wam, że przychodzi do mnie wiele kobiet, które osiągają bardzo wysokie stanowiska. Świetnie zarabiają, ale czują pustkę. Przychodzi taki moment, że żaden przelew bankowy, żadna wystawiona przez ciebie faktura nie da ci tego, czego tak bardzo w środku potrzebujesz. Czułości, spokoju, zrozumienia, innych jakości, lekkości. Wiele kobiet całą taką swoją, nie wiem, dziesięcioletnią, może dwudziestoletnią ścieżkę, bo w różnym wieku do mnie przychodzą, mają zaplanowaną na szukanie takiego świętego grala, a ten święty graal nazywa się święty spokój. Tak bardzo tego potrzebują. Może nawet nie święty spokój, ile spokój wewnętrzny, bo tam ciągle jest napinka, bo tam ciągle jest potrzeba, żeby coś zrobić, udowodnić i tak dalej, i tak dalej.
Dlatego też wiele kobiet zakłada spodnie, ma takie wzorcowanie z domu, transgeneracyjny przekaz też robi swoje, więc ja tutaj w ogóle nie przyklejam etykietek i nikogo tutaj nie biczuję, tylko zawsze mówię: hej, możesz się zatrzymać, możesz zdjąć te spodnie, możesz inaczej, w innych jakościach, będziesz nadal tyle zarabiać, a może nawet jeszcze więcej, ale to te przekonania cię tam trzymają. I wiem, o czym mówię, bo też tam byłam. Też byłam perfekcjonistką, też nosiłam spodnie, też miałam głęboką potrzebę udowodnienia, ale w pewnym momencie, naście lat temu, zaczęłam to wszystko diagnozować, szkolić się i rozumieć, że to są wszystko rany odrzucenia, które ciągniemy z dzieciństwa. Bo to nie jest tak naprawdę brak ambicji, to jest taki brak oddechu, taki brak połączenia z tym, co jest naprawdę twoje. A kiedy masz zobaczyć, jaka jesteś i co jest twoje, kiedy lecisz cały czas na autopilocie? No i wiesz, dzisiaj, moja droga słuchaczko, chcę ci powiedzieć coś, co może będzie dla ciebie małym zatrzymaniem. Że łagodność nie jest słabością. Powtórzę to jeszcze raz. Że łagodność nie jest słabością. Bo łagodność to jest odwaga. To jest umiejętność powiedzenia nie bez krzyku. To świadomość, kiedy odpuścić, a kiedy ruszyć. To zaufanie do życia i do siebie. Bo kobiece zarządzanie nie polega na kontroli. Ono polega na zaufaniu, na obecności, na byciu blisko ludzi, ale przede wszystkim na byciu przy sobie. I to, czego brakuje też w dużej mierze kobietom, to co obserwuję i mówię to z pełną świadomością. Kobietom brakuje wiary, <laughs> ale nie wiary w jakiegoś Boga albo w inne bóstwo, nieważne w co wierzysz, mnie to nie interesuje, każdy w coś wierzy. Kobiety najbardziej, uważam, powinny zainwestować w wiarę w siebie, bo tego im bardzo brakuje. I często to powtarzam. Jesteśmy dla siebie najokrutniejszymi sędziami, najokrutniejszymi. Nikt nas tak po pysku nie wystrzela, jak my siebie same. I tak bardzo nie wierzymy w siebie. No i właśnie o tym będzie ten podcast. O kobiecym zarządzaniu, o kobiecym zarabianiu, o budowaniu poczucia własnej wartości, bo jak masz zbudowane poczucie własnej wartości, to i tak przyjdzie z czasem pewność siebie, wynikająca też z konkretnych ról, ale też odpowiednia wycena siebie i wszystko, co z tym związane. I ma to przełożenie nie tylko na twoje życie zawodowe, ale tak samo osobiste. Bo przecież kobiety się rozwodzą, bo kobiety chodzą na randki, bo kobiety szukają partnerów, albo w ogóle zaczynają myśleć o czymś takim jak związek i macierzyństwo i wszystko, co z tym związane.
Więc warto mieć tą wiedzę już na samym początku. Nieważne, czy masz lat dwadzieścia parę, trzydzieści, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt, bo ja właśnie z takim przekrojem wiekowym moich klientek pracuję. Nigdy nie jest za wcześnie lub za późno na to, żeby się tego wszystkiego dowiedzieć. I wiesz, to co chcę ci powiedzieć, to jest to, że ja mam takie poczucie, mam takie wrażenie, że my kobiety przez długi czas próbowałyśmy bardzo długo dostosowywać się do świata. Tylko że on został stworzony według męskich zasad. Ale dzisiaj coraz więcej kobiet mówi dość. Dość dźwigania, dość tego, żeby ciągle udowodnić, dość porównywania się, dość tych wyścigów, dość bycia siłaczką. Bo przywództwo nowej ery to nie jest rywalizacja. To jest świadomość, to jest głęboka świadomość. To współpraca, to empatia, to obecność, to nowa jakość kobiecej siły, a raczej tej jej kobiecej mocy. I dwie kluczowe kompetencje menedżerskie dzisiaj, podkreślam to za każdym razem, kiedy mogę i w każdym miejscu, to autorefleksja i samoświadomość. Dwie kluczowe kompetencje menedżerskie. I chcę Ci jeszcze powiedzieć na ten koniec tego odcinka, że to dopiero początek. <laughs> Tak. Bo w kolejnych odcinkach będziemy rozmawiać o granicach między empatią a ratowaniem, o tym, jak nie wypalić się pomagając, czyli wyłazić z tej ratowniczki, o pieniądzach z perspektywy ciała, emocji, o zaufaniu, które nie wynika z kontroli i o sile, która nie musi być twarda. Potraktuj te nasze spotkania jak rozmowy przy kawie. Być może słuchając tych odcinków jedziesz właśnie samochodem do pracy, być może robisz sobie porządki w szafie, albo coś w kuchni gotujesz, albo jesteś gdzieś na treningu, może na siłowni biegasz, albo robisz ćwiczenia i masz słuchawki na uszach. A może właśnie sobie siedzisz i pijesz kawę w kawiarni, bo masz chwilę. Może jedziesz pociągiem i włożyłaś słuchawki, żeby tego posłuchać. Więc tak to właśnie potraktuj. Potraktuj to jako takie spotkanie, taką rozmowę. Szczerą, prawdziwą, czasem miękką, może czasem prowokującą, ale zawsze z serca. Dzisiaj, już naprawdę kończąc, chcę cię zostawić z jedną myślą. Może twoja łagodność to będzie twoja największa przewaga. Bo świat ma już wystarczająco dużo twardości i siły. Może właśnie wszechświat, a wiem, że tak jest, a tak czuję, potrzebuje kobiet, które prowadzą inaczej, z miłością, z mądrością, z sercem. Jeśli ten odcinek poruszył w tobie coś ważnego, zapraszam cię dalej, do działania, do spotkań. Zapraszam cię być może na warsztat stacjonarny DOŚĆ, mój warsztat transformacyjny dla kobiet, które czują, że są gotowe zamknąć stary rozdział i wrócić do siebie. To głęboka praca procesowa. Na stronie znajdziesz wszystkie informacje. No i zapraszam cię też na warsztaty online'owe Menedżerka z sercem. Dokładnie tak się nazywają jak nasz podcast. O kobiecym zarządzaniu, o kobiecym zarabianiu i odwadze w prowadzeniu po swojemu.
Wszystkie aktualne terminy i zapisy znajdziesz na stronie tatiana galińska kropka p l i też oczywiście na dole pod opisem tego odcinka. I pamiętaj, kiedy kobieta mówi dość, zaczyna wracać do siebie, a kiedy prowadzi z serca, zmienia świat wokół. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dziękuję Ci, że byłaś dzisiaj ze mną. Pamiętaj, że emocje nie przeszkadzają w biznesie. One pomagają prowadzić z prawdą, bo kobieta, która ufa sobie, potrafi też ufać innym. Jeśli ten odcinek poruszył w Tobie coś ważnego, podziel się nim z inną kobietą, która też być może szuka swojej drogi do siebie. A jeśli chcesz wyruszyć głębiej, zajrzyj do mojego drugiego podcastu Podróż Bohaterki do serca. Spotykamy się tam już nie w roli menadżerki, ale kobiety w drodze do siebie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ściskam, Tatiana.